Siemaneczko widzowie, z tej strony ja Monster, a w dzisiejszym odcinku będziemy losować peta, którego wczoraj pisałem na moim Instagramie i na moim YouTubie. I na YouTubie. Czekajcie, bo mi się usunęło. Robię nowe koło, poczekajcie. Suso. Hania. Maja. I jeszcze Sonia chciała brać udział. Nexus. Grafyz. I Łotysiak. A więc kręcimy. Uwaga, kto wypadnie. Maja, gratuluję, wygrywasz dwie Golden Hydry. Napisz mi na Instagramie, że jesteś i podaj mi swój nick do peta. To ci dam. A więc to by było na tyle w takim luźnym odcinku losowania petów. A więc żegnamy się i cześć!